Witajcie w kolejnym odcinku wielkiej retrospektywy serii Life on Mars. Długo myślałem, jaki zestaw pokazać na początek. Czy zacząć od najmniejszego setu, czy może jednak dać na początek coś bardziej spektakularnego. Ostatecznie postawiłem na polybag, od którego sam zacząłem tą serię. I zaraz wam powiem, dlaczego jest to dobre wejście do serii. Zapraszam więc na omówienie setu o numerze jeden jeden dziewięć pięć Alien Encounter.
We didn't have a smooth landing, but we're okay. Even if we're wrong about there not being life on Mars.
Ten niepozorny polybag, który składa się z trzydziestu dwóch elementów, jest w mojej opinii świetnym starterem do serii. Mamy zarówno stronę ludzi, jak i Marsjan. Co ciekawe, jest to właściwie jedyny zestaw, w którym mamy dwie strony jednocześnie. W każdym innym mamy albo Marsjan, albo ludzi. Polybag był głównie rozdawany w ramach promocji czy konkursów. Niestety nie mogłem znaleźć żadnej informacji, gdzie w Polsce można było otrzymać owy polybag. Natomiast w Stanach można było go wygrać w płatkach, czy też wymienić opakowania na zestaw, jak to było w przypadku słynnej firmy Owsianek. Zaskakujące jest to, że nawet w takim polybagu mamy model alternatywny, który w mojej opinii jest całkiem ciekawy, ale szczerze nie widzę potrzeby go budować. Szczególnie, że dwa główne modele naprawdę dają radę. Ale fajnie, że jest taka opcja, nawet przy takich małych setach. Zacznijmy więc zatem od pojazdu naszych Marsjan. Na pierwszy rzut oka wydaje się przypadkowym zlepkiem elementów. I właściwie tak trochę jest. Byłem dosyć obojętnie nastawiony do tego pojazdu, ale trochę się do niego przekonałem. Oczywiście jest to mała popierdółka, ale w miarę dobrze reprezentuje inność marsjańskiej technologii. Zresztą często te najmniejsze seciki z LEGO Space były takimi popierdółkami, dzięki którym można było w niskiej cenie zdobyć parę klocków i przede wszystkim figurkę. A czym jest ten pojazd? Jak dla mnie jest to w pewien sposób odwrócony poduszkowiec, gdzie śmigło skierowane jest do dołu, żeby mógł latać. Chociaż bardziej wolę sobie wyobrażać, że jest to pojazd lekko unoszący się po powierzchni, służący do jakiegoś szybkiego przelatywania czy badania terenu. Ciężko to sobie wyobrazić, żeby jakoś ta maszyna wysoko latała. Podstawą pojazdu jest płytka, a dokładnie wedge w kolorze sand green, który co ciekawe w tym kolorze pojawił się właściwie wyłącznie w tej serii. Ale też sand green przetrwał jako jeden z nielicznych czystkę kolorów i z piaskowych odcieni jest z nami do dziś. Pojazd ozdobiony jest w stożki w kolorze Transneon Orange i ciężko stwierdzić, czy służą jako jakaś forma światła, czy może też coś do ostrzelania. Raczej wolę trzymać się tego pierwszego, skoro nasi Marsjanie są pokojowo nastawieni do ludzi. Chociaż jest to bardziej skomplikowany temat, o którym mówiłem w odcinku zerowym. Jeśli ktoś nie widział, to serdecznie polecam. W każdym razie mamy panel sterujący, który jest ładnie zadrukowanym tilem. Ten element z nadrukiem będzie się pojawiał w masie zestawów tej serii i bardzo go lubię.
Trudno powiedzieć, co przedstawia, ale ma fajny retrofuturystyczny klimat. Dziwne jest to, że elementem łączenia panelu z pojazdem jest rączka w kolorze turkusowym. Jak sam element mnie nie dziwi, tak dziwi mnie kolor. Dlaczego?
Dlaczego?
Przecież to główny kolor skóry Marsjan. Jakoś mi się tak to gryzie. Albo może nie czuję mrocznego podłoża tej decyzji. Z tyłu element radaru trzyma się na zielonym briku dwa na dwa i tam podczepione jest śmigiełko, które odpowiada za możliwość latania, czy też unoszenia się maszyny. Wszystko tutaj podczepione jest bardzo prosto, ale solidnie. No powiedzmy, że solidnie, bo cały tył trochę swobodnie sobie dryfuje. Ale nie ma mowy o łatwym odczepianiu się. Pojazd Marsjan jest ok, ale poprzeczka, jeśli chodzi o ich zestawy, jest naprawdę wysoko podniesiona. Nie ma sensu porównywać ich do dużych setów, ale właściwie ten pojazd wypada najsłabiej nawet wśród tych małych. Co nie znaczy, że jest zły, ale po prostu konkurencja jest lepsza. Natomiast jeśli chodzi o pojazd ludzi, to jest to nawet i może mój ulubiony build w kategorii ilości elementów. Naprawdę, jak to, że pojazd się składa tylko z osiemnastu klocków, to wszystko tutaj działa naprawdę świetnie. Jest to oczywiście dalej popierdółka, ale jak solidnie wykonana. Jest to pewnego rodzaju sci-fiowy motocykl do szybkiego przemieszczania się. Po boku to działko nie służy raczej do niczego związanego z walką, a raczej z badaniem i skanowaniem powierzchni. No ale to jest moja interpretacja. Pojazd nie ma jakichś specyficznych elementów. Na pewno wybijają się ikoniczne dla serii Space koła. Pojawiły się chociażby w takich podseriach jak Spyrius, Ice Planet czy U F O. Jednak w tym kolorze, czyli Light Grey, ukazały się tylko w tym secie, co było dla mnie lekkim zaskoczeniem. Generalnie ten element ma specyficzną historię i pojawia się dosyć falowo. Był w latach dziewięćdziesiątych, potem poza naszym polybagiem długo nic. Pojawiły się ponownie w dwa tysiące siódmym w ramach tej gorszej serii Mars Mission, a potem znowu cisza, no i znowu powrót. Ostatnio pojawiły się w dwa tysiące dwudziestym i na razie znów zapadły się pod ziemię. Ha, ciekawe kiedy znów wrócą. W każdym razie lubię to, jak użyto białe plejty z barami po dwóch stronach, dobrze obudowuje siedzisko, które jest w centrum. No i obok mamy klasyczną wajchę do sterowania pojazdu. Budowa jest prosta, ale użyto parę technikowych klocków do montowania kół. No lubię bardzo ten pojazd. Idealnie nadaje się do jazdy po Marsie i badania nieznanej powierzchni. Co do minifigurek, to mamy bezimiennego asystenta technicznego, który pojawia się w największej ilości setów, jeśli chodzi o ludzką frakcję. Główka akurat jest dosyć pospolita i pojawiła się w takich seriach jak Town czy nawet Studios. Bardzo doceniam jego tors i wstawki z połyskującymi się miedzianymi elementami. Ponownie jest to klimat takiego retrofuturyzmu, który uwielbiam. Ten pasek, rury i dziwne coś na środku. Ciężko powiedzieć, co oznacza, ale podoba mi się. Ma klasyczny hełm z osłoną w kolorze Trans Dark Blue, a nóżki czy rączki przełamane są zwykłym niebieskim. A, no i te rączki.
Często jest to krytykowane, że astronauci w tej serii mają czasem gołe rączki. No i zgadzam się, że powinni mieć inny kolor, który reprezentowałby rękawiczki. Ale też z drugiej strony w samym lore powiedziane jest, że dzięki marsjańskiej technologii ludzcy bohaterowie mogą oddychać i atmosfera i klimat nie oddziałują na nich negatywnie. Więc można wybaczyć te gołe rączki. Dobra figurka, która będzie się jeszcze pojawiać w recenzjach. No a po drugiej stronie mamy Marsjanina, tym razem już z imieniem, czyli Vega. Jak mówiłem w innym materiale, to imiona Marsjan nawiązują do gwiazd i tak jest oczywiście w tym przypadku. Vega to najjaśniejsza gwiazda w gwiazdozbiorze Lutni i piąta co do jasności gwiazda nocnego nieba, więc można ją zobaczyć gołym okiem. Jest to najbardziej pospolita figurka właściwie w całej serii. Chociaż pomijając polybag, to wystąpił w dwóch największych setach, więc może pospolity to złe określenie. O samej ciekawej budowie Marsjan poświęciłem uwagę w odcinku zerowym, więc tutaj skupię się na samym Vedze. Minifigurka ma tors i nóżki w kolorze pomarańczowym, co od razu przyciąga wzrok. Kolor turkusowy to klasyczny odcień dla naszych Marsjan. I ten kolor dla nich sprawdza się idealnie, ale no ogólnie uwielbiam ten kolor. Jego główka jest bardzo zwyczajna, patrząc na inne figurki Marsjan, ale to dobrze. Jest taka różnorodność tych figurek, że taka bardziej zwykła i nie wybijająca się zawsze przyda się i nie razi, jak się ma powtórki. Jak się myśli o Martian z Life on Mars, to często ma się przed sobą właśnie figurkę Vegi. I dlatego też warto mieć tą ikoniczną postać w swojej kolekcji. Jak mówiłem, ten polybag jest dobrym wejściem do serii, żeby liznąć po trochu z obu frakcji. I to zadanie spełnia świetnie. Jednocześnie też jest spoko uzupełnieniem kolekcji, jak ktoś już ma coś z tej serii. Mamy dwa pojazdy, które od razu nakreślają różnice w technologii obu tych grup. Naprawdę jest to fajnie przekminione, że pojazdy ludzi opierają się prawie w całości na kołach, a Marsjan na mechanicznych nogach czy lataniu. I ten polybag pomimo małej skali od razu to przedstawia. No i ode mnie to chyba na tyle w tym odcinku. Eksplorujcie Marsa, dzięki za uwagę i cześć!